Nadrabiamy nowe Skibidi Toilet Zombie Universe, bo mamy parę odcinków, mamy sekretne sceny podsumowania sezonu 7, więc trzeba to nadrobić. Zapraszam serdecznie, łapki zostawcie i obejrzyjcie cały odcinek. Zaczynamy. Obejrzymy sobie tu tylko te sekretne... Czemu on jest z kamienia? Co się stało? Ty, oni wszyscy zamienieni zostali w kamień. Jasny gwint, co tu się podziało? Czemu? To przez tą kulę? O mój Boże, nieźle. Patrzcie, 5:42 to jest kolejna sekretna scena. To jest ten Astro, tak? Zegar! Tytan zegar się pojawił. O kurka, jeszcze ten nieulepszony. No to grubo, ściągnęli go z innego wymiaru, ale jazzy. No dobra, mamy 8:14 i co się tu tym telewizorem rzucili?
Hid them from me, although you knew it.
Ty, on jednak w pewnym sensie jest dobry chyba wychodzi.
Knew that I needed them, and still you hid them.
A, nie pozwolę ci ich czyli on chociaż trochę ma tam źdźbło tej dobroci w sobie, nieźle.
I don't need you.
No to super, no. Może w pewnym sensie ten TV Man był dobry. Ciekawe, jak to się skończy. Mamy 23, tak? Zombie wirus. A, tu są te z kamienia, pamiętacie? Przyjdź do mnie. Ale kto ma przyjść do niego? O co chodzi? Ty, jaka nowa broń. Jezus, co tu się dzieje? No, teraz nie mogą trafić. O jacie. Jasny gwint. Oj, oj. Jaka chmara, co tu się dzieje? Uciekajcie. O jacie. Kasz. Ha! Na to, ale... Co to jest? Titan TV Man. Nie, Tytan Kamera! Ty, on żyje.
Oj, oj, oj. Chyba go nie zarazili. Chyba go nie zarazili, te. Jezu, następny. A, G-Man. Ty, on, Tytan kamera żyje, bo przecież go oswobodzili, no. Nieźle, Jimuś. Co to był za sterowiec? Misja... Base? Okej, misja udało się, tak? Ty, oni teleportują tu tych, on ma możliwość. Zombie. Ty, on tu ma mało miejsca, więc. A, unieruchomili go. Ty, unieruchomili, ciekawe czemu. Wow, nieźle. Ale jak? Oj, nie dadzą rady chyba. Ty, jak oni go chcą uratować? Chcą go totalnie zniszczyć? Odcinek 24 teraz. Co jest? LOL, on ich totalnie ogłuszył? A Tytan TV Man jeszcze, gdzie on jest? LOL, nogę mu odciął, no bez. O, jasny gwint, nie dadzą sobie rady z nim. O, jest i on. O kurka, kozak. Oho, ten to się nie fanzoli w tańcu. Ten kuśtyka na jednej nodze, Tytan kamera. Patrzcie ty, jak mu to zniszczył. O, speaker leci. Co jest? Ktoś go prze... O. Ty, to jest stara baza. Wiadomość.
Video recording in progress. You see this post then? I'm either a zombie or they killed me. Sorry. I'll have to do this. To infiltrate his trust. I was able to find another core. I hid the location of the core in a safe place. Take it because it could be a cure against the zombies.
Ty, ninja tam był, i wtedy... A, to myśmy wtedy podeszli, pamiętacie? Ty, bo on ma dalej ten pancerz, nie? To jest raczej... Czy tu nie będzie Tytana Speakera, Mena? Co jest? Ty, on się zamienił w tego. O jasny gwint, co tu się dzieje? Ja... Ale emocje, te, nieźle. Co to jest? A nie jest tu napisane, co się wydarzyło. Ale naprawdę nieźle to wygląda.
You see this post then?
Ale mało jest nawiązań do innych tych youtuberów, nie? Już tego nie robią, tak? Trochę szkoda, nie? Ale dobrze, żeśmy nadrobili te wszystkie odcinki, bo... Ale Tytan TV Man kozak, nie? Przekot. On się w tańcu nie... No, od razu załatwione i tyle. Tylko ciekawe, czy ten scientist wróci. Czekajcie, tu są jacyś youtuberzy oczywiście zrobieni. Okej. Tutaj dwóch było na tej kartce. Ale tak to chyba nie ma za dużo easter eggów, nie? Monster Up jeszcze zrobił jedną serię, słuchajcie, którą obejrzymy sobie w prawdziwym życiu, ale to zrobimy nowy odcinek, bo tam już dwa odcinki wyszły. Co prawda są krótkie, ale warto sobie je obejrzeć. No nic, tyle dzisiaj. Kurka, dobrze, że nadrobiłem tę serię, bo tu się robią naprawdę cudowne rzeczy.